Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przytrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.
Ja, Sylwester,
Biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę
biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Sylwestrze, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Sylwestrze, droga Kasiu, piękny dzień dla was, widzicie, no i pogoda cudowna, nieletnia, słoneczna, wspaniale wszystko, doczekaliście się tego pięknego dnia, e, wyczekiwanego z utęsknieniem i od tylu miesięcy i te przygotowania, wszystko gdzieś tam w głowie było, szczególnie pewnie u Kasi, jak każda kobieta, czy wszystko poukładać, dopracować do końca, ale udało się i jesteście tutaj w gronie bliskich, rodziny, przyjaciół. Wszyscy z wami, nawet górale zjechali, widzę, w dużej liczbie, a gdzie są górale, tam zabawa jest, mówią, piękna, więc nie wiem, czy lokal się ostoi do rana, ale powinno być naprawdę pięknie, wspaniale. Cieszymy się i stroje piękne góralskie, więc y, macie bliskich, przyjaciół, rodzinę wokół siebie. Wszyscy są z wami, by cieszyć się waszym szczęściem, tym, że dzisiaj y, tę miłość, która w was jest już od lat przecież, ale chcecie niejako potwierdzić przez ten sakrament małżeństwa, który na duszy waszej wyciśnie to niezatarte znamię, to, co jest niezniszczalne, coś, co jest jako sakrament wieczne i zawsze takie będzie przed Panem Bogiem. Dzisiaj stajemy, by tutaj w tej świątyni, tutaj w naszym kościele o to błogosławieństwo dla was prosić, o te łaski, siły, bo tego zawsze w życiu potrzeba. Każdy z nas, kto przeżył trochę tych wiosenek już w swoim życiu, wie, że są chwile radosne, piękne, szczęś- chwile szczęścia, kiedy wszystko w życiu wychodzi, się w życiu układa, ale jest też i tak, że czasem przychodzą i te trudne doświadczenia i z nimi trzeba też się zmierzyć, trzeba stanąć na wysokości zadania. Człowiek się nie poddaje, umie walczyć o swoje. I życie małżeńskie niewątpliwie jest takim miejscem, gdzie jeżeli dwoje ludzi idzie razem przez to życie, na pewno te szczególnie trudne doświadczenia łatwiej jest przeżyć, bo ma się w sobie wsparcie, ma się oparcie w kimś, kto jest dla mnie bliski, ważny, w kimś, kogo kocham, kto jest moim mężem, czy jest moją żoną. Tworzymy razem rodzinę, uświęcamy ten czas i dlatego tak ważne, by pamiętać to, co też przypomina nam ta dekoracja w kościele, to, co też przeczytał nam pięknie tutaj lektor, czyli ten hymn o miłości, ten hymn, który powinien chyba każdy z nas mieć gdzieś tam taką dużą tablicę w domu na ścianie, szczególnie w miejscu, gdzie często przebywamy i często sobie